To jedna z najbardziej wstrząsających informacji, jakie obiegły polskie media w ostatnich dniach. W wieku sześćdziesięciu jeden lat Wojciech Cejrowski, jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci telewizji, podróżnik, publicysta i osobowość o niezwykle silnym charakterze, przerwał milczenie w sprawie, która od tygodni elektryzuje opinię publiczną. Gdy tylko pojawiła się wiadomość, że ma odnieść się do powodów swojego rozstania z Joanna Najfeld, internet w mgnieniu oka eksplodował. Portale informacyjne podawały kolejne komunikaty, a widzowie zastanawiali się, co tak naprawdę wydarzyło się za zamkniętymi drzwiami ich domu. Cejrowski od lat znany jest jako człowiek, który nie boi się mówić wprost, lecz jednocześnie bardzo chroni swoja prywatność. Dlatego fakt, że zdecydował się zabrać głos, został odebrany jako prawdziwy wstrząs. Para, która przez lata uchodziła za stabilna i wolna od skandali, nagle znalazła się w centrum medialnego huraganu. Wystarczyło kilka zdań, by fale spekulacji i interpretacji rozlały się po całym kraju. Dla wielu było to jak otwarcie nowego, nieznanego rozdziału. Rozdziału, który może kryć w sobie więcej, niż ktokolwiek przypuszczał. Media społecznościowe od razu zaplonęły komentarzami. Jedni wyrazali współczucie, inni zastanawiali się, czy od dawna nie pojawiali się sygnały wskazujące na nadchodzący kryzys. W programach telewizyjnych eksperci i komentatorzy zaczęli analizować każde słowo, próbując zrozumieć, dlaczego teraz i dlaczego w tak bezpośredni sposób Cejrowski zdecydował się na publiczna wypowiedź. W wielu relacjach podkreślano, że to nie jest zwykle rozstanie znanych osób, ale wydarzenie, które wywołało prawdziwe poruszenie w show biznesie. W centrum całej burzy pozostaje jedno zasadnicze pytanie, które powtarza cała Polska: co tak naprawdę doprowadziło do tego, że dwoje ludzi uważanych za zgodna i niewzruszona parę znalazło się po przeciwnych stronach życiowej barykady? Jakie emocje kryją się za oświadczeniami, które wywołały tyle dyskusji? I przede wszystkim, co jeszcze może zostać ujawnione w najbliższych dniach. Po jego pierwszym oświadczeniu, które wywołało ogromne poruszenie w mediach, Wojciech Cejrowski zdecydował się ujawnić kilka szczegółów dotyczących przyczyn rozstania. Jego słowa, choć ostrożne i wywazone, natychmiast stali się tematem numer jeden w polskim internecie. Jak podkreślił, przez wiele lat obowiązki zawodowe pochłaniały go do tego stopnia, że trudno było mu utrzymać równowagę między pracą a życiem rodzinnym. Liczne podróże, długie nagrania i intensywne projekty sprawiały, że w domu bywał coraz rzadziej. Według jego relacji to właśnie brak czasu i narastająca odległość były pierwszym sygnałem, że coś zaczyna się psuć.
W swojej wypowiedzi wspomniał także o różnicach, które z biegiem lat stawali się coraz bardziej widoczne. Jak rozpowiadali później media, chodzi miało nie tylko o kwestie codzienne, ale przede wszystkim o rozbieżność w planach i oczekiwaniach dotyczących przyszłości. Źródła bliskie rodzinie sugerowali, że ich rozmowy coraz częściej kończyły się frustracja i poczuciem, że brakuje wspólnego kierunku. Cejrowski miał przyznać, że mimo prób znalezienia porozumienia, wiele dyskusji stawało się ciężarem zamiast rozwiązaniem. Jak podkreślał, nikt nie był winny, ale nie udało się utrzymać tej delikatnej równowagi, która przez lata stanowila fundament ich relacji. Gdy tylko jego słowa trafili do opinii publicznej, media społecznościowe eksplodowali. Pojawili się setki komentarzy, interpretacji i teorii dotyczących prawdziwego podłoża rozstania. Wiele kont powiązanych z portalami plotkarskimi natychmiast zaczęło rozpowszechniać niepotwierdzone informacje o rzekomej obecności osoby trzeciej. Podkreślano jednak, że nie istnieją żadne dowody na poparcie tych twierdzeń. Źródła anonimowe twierdzili, że Joanna miała utrzymywać kontakt z kimś związanym z jej pracą. Lecz inni komentatorzy wskazywali, że tego typu sugestie pojawiają się przy niemal każdym medialnym rozstaniu i nie należy im bezwarunkowo wierzyć. Mimo braku potwierdzeń, plotki rozchodzily się jak ogień. Użytkownicy internetu zaczęli archiwizować stare zdjęcia, porównywać daty wydarzeń i analizować każde ujęcie, na którym para wyglądała na mniej zgodna niż zwykle. Niektórzy twierdzili, że od dawna czuli, że coś jest nie tak, wskazując na lata, w których para rzadziej pojawiała się razem publicznie. Inni wyrazali oburzenie tym, jak szybko media podlapali niepotwierdzone doniesienia, tworząc narrację, która niekoniecznie musi być zgodna z prawdą. W międzyczasie portale informacyjne zaczęły publikować obszerne analizy dotyczące presji, jaka mogła wpłynąć na związek. Eksperci do spraw komunikacji podkreślali, że osoby publiczne, takie jak Cejrowski, funkcjonują w ciągłym świetle reflektorów, co może negatywnie wpływać na życie prywatne. Z kolei zwolennicy Najfeld twierdzili, że to ona przez lata znosila skutki jego niezwykle intensywnej kariery i narastającej medialnej odpowiedzialności. W tej debacie trudno było wskazać jednoznacznie, kto miał rację. Opinie były skrajnie podzielone. Największa fala dyskusji pojawiła się jednak po tym, jak w mediach zaczęto sugerować, że mala liczba wspólnych zdjęć z ostatnich miesięcy mogła być sygnałem narastającego dystansu. Paparazzi opublikowali serię ujęć przedstawiających, jak para opuszcza różne wydarzenia osobno, co natychmiast zostało odebrane jako kolejny element układanego obrazu kryzysu.
Niektórzy eksperci bronili ich, tłumaczac, że oddzielne wyjścia mogły wynikać wylacznie z obowiązków zawodowych. Jednak dla opinii publicznej te wyjaśnienia okazywały się niewystarczające. Ciężar emocjonalny sprawy był widoczny także w reakcji fanów. Pod wpisami Cejrowskiego pojawiały się setki komentarzy wyrażających wsparcie. Wielu internautów pisało, że rozumie jego stanowisko i docenia odwagę, z jaka zdecydował się przemówić. Z drugiej strony obrońcy Joanny podkreślali, że tylko ona zna prawdę o swoich emocjach i że nie należy wyciągać wniosków na podstawie medialnych plotek. Debata stawała się coraz ostrzejsza, a zamiast laczyć zaczynała dzielić odbiorców. ShowBiznes także reagował w sposób intensywny. W programach telewizyjnych omawiano możliwe scenariusze, a każda, nawet najdrobniejsza informacja trafiała na paski BreakingNews. Dziennikarze wskazywali, że to rozstanie może stać się jednym z najgłośniejszych wydarzeń roku, nie tylko ze względu na popularność samego Cejrowskiego, ale także ze względu na rosnącą rolę mediów społecznościowych w kształtowaniu narracji publicznej. W obliczu tak wielkiej presji kluczowe pytania pozostają bez odpowiedzi. Czy para kiedykolwiek ujawni pełna prawdę o swojej decyzji? Czy pojawi się jeszcze jakaś wypowiedź, która rzuci światło na szczegóły ich rozstania? A może oboje zdecydują się zachować milczenie, pozwalając, by ich historia była interpretowana przez innych? Jedno jest pewne, to dopiero początek medialnej burzy. Wraz z narastaniem medialnej goraczki coraz więcej osób zaczęło wypowiadać się na temat rozstania, dolaczając swoje interpretacje i komentarze. W środowisku związanym z produkcjami telewizyjnymi, w których uczestniczył Cejrowski, mówiono, że już od pewnego czasu widoczna była pewna zmiana w jego nastroju. Jedni twierdzili, że wyglądał na bardziej zamyslonego i wyciszonego niż zwykle. Inni uważali, że próbował ukryć napięcie, które nosił w sobie. W każdym razie różnica była dostrzegalna, co tylko napędzało spekulacje, że coś bardzo poważnego dzieje się poza kamera. W podobnym tonie wypowiadali się osoby z otoczenia Joanny Najfeld. W kilku publikacjach pojawili się sugestie, że ona również była ostatnio bardziej nieobecna, jakby skupiona na czymś, co zaprząta jej myśli. Niektórzy współpracownicy mieli zauważyć, że część projektów odwlekała w czasie lub delegowała innym, co w przypadku osoby tak zorganizowanej i zdyscyplinowanej wydawało się nietypowe. Te sygnały stały się kolejnymi elementami układanego przez media obrazu kryzysu, którego skala mogła być znacznie większa, niż ktokolwiek przypuszczał.
Do debaty dolaczyli również głosy ekspertów zajmujących się psychologia związków. Analizowali oni sytuację z dystansu, wskazując, że w parze, gdzie obie strony żyją pod ogromna presja pracy i opinii publicznej, konflikty potrafia narastać latami, pozostając niewidoczne dla otoczenia. Eksperci zwracali uwagę, że Cejrowski i Najfeld przez długi czas starali się chronić swoja prywatność, dlatego nawet najbliższe otoczenie mogło nie dostrzec narastającego dystansu. Dla widzów, którzy śledzili kariery obu stron, to dodatkowo intensyfikowało poczucie tajemniczości i niepewności. W internecie tymczasem narastał chaos informacyjny. W jednej chwili pojawiała się teoria, że przyczyną rozstania mogły być różnice światopogladowe, w innej w mediach społecznościowych zaczynali krazyć nagrania analizujące ich wspólne wypowiedzi sprzed lat w poszukiwaniu sygnałów nadchodzącego kryzysu. Niektórzy widzowie odsylali do dawnych wywiadów, w których Cejrowski wspominał o trudach życia w ciągłym ruchu, inni natomiast zwracali uwagę na wystąpienia Najfeld, w których mówiła o potrzebie stabilności i równowagi. Te fragmenty, wyrwane z kontekstu, nabierali teraz nowego znaczenia i były interpretowane na dziesiątki różnych sposobów. Największa fala poruszenia pojawiła się jednak wtedy, gdy kilka portali zaczęło sugerować, że w najbliższych tygodniach może pojawić się nowe oświadczenie, tym razem bardziej szczegółowe. Źródła anonimowe twierdzili, że Cejrowski rozważa ujawnienie kolejnych informacji, aby zamknąć spekulacje i odzyskać kontrolę nad narracja. Inni z kolei pisali, że może wybrać całkowite milczenie, aby nie dolewać oliwy do ognia. Ta sprzeczność tylko podsycała emocje, a widzowie spekulowali, jaka decyzja będzie dla niego najtrudniejsza, a jaka najkorzystniejsza. Tymczasem w mediach społecznościowych narastali dwa przeciwstawne obozy. Jeden stal zdecydowanie po stronie Cejrowskiego, twierdząc, że przez lata stal się celem ostrej krytyki i ze zasluzy na wsparcie, zwłaszcza teraz, gdy ujawnil trudne emocje. Drugi oboz zdecydowanie bronil Joanny Najfeld, oskarżając media o tworzenie sensacji kosztem jej prywatności. Sytuacja szybko przerodziła się w publiczną walkę na argumenty, w której każdy był przekonany, że stoi po właściwej stronie. Wszystko to sprawiało, że historia rozstania zaczynała wyglądać jak rozbudowany dramat z wieloma watkami. Zamiast jednego powodu, który mógłby wyjaśnić sytuację, pojawiali się dziesiątki teorii, a każda z nich wydawała się mieć zwolenników.
Dla obserwatorów było oczywiste, że to dopiero początek i że niezależnie od tego, co wydarzy się dalej, cała sprawa już teraz przeszła do historii najgłośniejszych medialnych kryzysów ostatnich lat. W momencie, gdy wydawało się, że cała sytuacja zaczyna powoli stabilizować się, media ujawnili kolejny watek, który ponownie wstrząsnął opinia publiczna. Tym razem chodziło o rzekomy dokument, który zgodnie z anonimowymi doniesieniami miał trafić do jednej z redakcji kilka dni po oświadczeniu Cejrowskiego. Źródło, na które powoływano się w publikacji, twierdzilo, że materiał zawierał szkic rozmowy przeprowadzonej z osoba z bliskiego otoczenia pary. Co ważniejsze, zapis ten miał sugerować, że decyzja o separacji mogła zapaść znacznie wcześniej, niż sadzono. Informacja ta wywołała burzę komentarzy, bo jeśli okazałaby się nawet częściowo prawdziwa, oznaczałoby to, że cała historia ma dużo głębsze korzenie niż tylko ostatnie wydarzenia. W sieci natychmiast zaczęli krazyć teorie dotyczące treści dokumentu. Jedni uważali, że może chodzić o zwykłe konsultacje prawne, które w wielu przypadkach są rutynowe. Inni widzieli w tym dowód na to, że para przygotowywała się do rozstania od dłuższego czasu, starając się utrzymać ten fakt w całkowitej tajemnicy przed mediami. Do tego wszystkiego doszła jeszcze jedna sugestia pojawiająca się w dyskusjach anonimowych komentatorów, jakoby decyzja o rozstaniu mogła być związana z czymś więcej niż tylko różnicami charakterów. Była to jednak jedynie interpretacja pozbawiona potwierdzonych faktów, lecz wystarczająca, aby sprawić, że ShowBiznes ponownie znalazł się w stanie najwyższej gotowości. W międzyczasie pojawiły się również spekulacje dotyczące tego, czy Joanna Najfeld zdecyduje się przerwać milczenie. Według kilku źródeł medialnych miała otrzymać propozycję udzielenia wywiadu, który mógłby rzucić nowe światło na całą sprawę. Jedne z portali pisali, że rozważa taką możliwość, inne twierdzili, że nie zamierza komentować życia prywatnego. Brak stanowiska tylko wzmacniał atmosferę zagadki i sprawiał, że jej postawa stawała się tematem kolejnych analiz. W sieci rosło też zainteresowanie wątkiem rzekomej osoby trzeciej. Choć nie istniało żadne potwierdzenie takiej informacji, to jednak plotki zaczęły żyć własnym życiem. W niektórych wpisach pojawiały się sugestie dotyczące ludzi z branży medialnej, w innych wskazywano na współpracowników Joanny. Eksperci do skład komunikacji podkreślali, że w sytuacji tak dużego zainteresowania opinii publicznej nawet najdrobniejsza i najbardziej niejasna informacja może przekształcić się w rozbudowana teorię. Tak też się stało w tym przypadku, a im dłużej para milczała, tym więcej powstawało interpretacji. W tym samym czasie w programach telewizyjnych zaczęły pojawiać się dyskusje dotyczące możliwych scenariuszy.
Czy Cejrowski zdecyduje się ujawnić jeszcze więcej szczegółów? Czy będzie staral się bronić swojego stanowiska przed narastajacymi plotkami? Czy może zdecyduje, że najlepsza strategia to milczenie i unikanie dalszej eskalacji? Każda z tych opcji miała swoich zwolenników, a każdy komentarz eksperta tylko podsycal zainteresowanie. Największy wstrząs nastąpił jednak wtedy, gdy w jednym z zagranicznych portali rozrywkowych pojawiła się krótka informacja, że produkcja dokumentalna dotycząca znanych osobowości rozważała nawiązanie kontaktu z oboma stronami. Nie było jasne, czy była to inicjatywa rzeczywista, czy jedynie plotka, ale sama sugestia wystarczyła, aby media ponownie podchwycili temat. Czy para mogłaby zgodzić się na udział w takim projekcie? Czy ich prywatna historia stalaby się elementem szerszej narracji o cenie sławy? Każde z tych pytań pozostawalo bez odpowiedzi, co nadawalo sprawie dodatkowy, niemal filmowy charakter. W obliczu tych wszystkich doniesień, opinii i interpretacji jedno pozostało niezmienne: cala Polska śledzi każdy kolejny krok bohaterów tej historii. Ich milczenie, każdy drobny gest, a nawet brak aktywności w mediach społecznościowych stali się tematem analiz i spekulacji. Jedni wierzą, że w najbliższych dniach pojawi się nowe oświadczenie, inni są przekonani, że cała sprawa zostanie zamknięta w ciszy. Nikt jednak nie ma wątpliwości, że sytuacja zmienia się dynamicznie, a kolejne dni mogą przynieść zupełnie nowy etap. I właśnie dla